Witam serdecznie drogich bliźniaków na moim kanale. Zapraszam, mówię to przy każdym filmiku, do takiego pierwszego filmiku, który nagrałam pod tytułem Nowy kanał. Gdybyście chcieli tam więcej usłyszeć o tym, co będę chciała tutaj dla Was robić i dla siebie też, bo to mi sprawia też bardzo dużą przyjemność, radość i dzielenia się z Wami swoją wiedzą i też tutaj pracą. Bardzo miło mi jest Was poznać. Mam nadzieję, że będziecie chcieli ze mną tutaj razem współtworzyć ten kanał. Bardzo proszę oczywiście o subskrypcję i o lajki, ponieważ jest to nowy kanał, nie mam w tej chwili żadnych subskrypcji, może się już pojawiają jakoś w trakcie, jak to nagrywam, bo zanim to wystawię, to są te pierwsze dwa filmiki, które wyjdą dla barana i dla byka. Ale oczywiście wiem, że tych subskrypcji muszę mieć chyba 1000. Będę chciała dla Was potem zrobić z tego tytułu podziękowania, jakiś taki fajny tutaj, fajne czytania. Bardzo miło Was poznać, jest bliźniaki. Kocham wszystkie znaki, bo każdy z nas jest cudowny, ale bliźniaki są mi najbardziej tutaj przyjazne z tego względu, że sama jestem spod znaku bliźniąt. Tak jak mówiłam nawet na tym właśnie pierwszym filmiku, ja jestem numerologiczną jedenastką i siódemką z dnia, więc mam tą taką duchową część mojej osobowości, jeśli chodzi o numerologię, to jeśli chodzi o astrologię i bycie bliźniakiem, to naprawdę jestem takim typowym bliźniakiem i tyle bliźniaków, ilu znam, to naprawdę są przesympatyczne osoby, ale potrafimy mieć charakterek, że jak jest coś fajnie, to jest fajnie, ale jak nie jest coś, ktoś nadepnie na odcisk, to ten drugi kolega bliźniak się tutaj nas uruchamia. Także tym bardziej bardzo mi jest miło poznać innych bliźniaków, którzy są tutaj ze mną w jakiś sposób spokrewnieni astrologicznie tym znakiem. I cóż, no mam nadzieję, że będzie nam się tutaj dobrze razem współpracowało, że będziecie miło wracać do mnie na te czytania. Także zapraszam serdecznie, każdej osobie dziękuję już teraz. Oczywiście za te wszystkie komentarze, które bym chciała, żebyście zostawiali, żebym mogła się nauczyć, jak to wygląda, jakieś pytania, jeśli macie do mnie, to też zapraszam. Będzie mi na pewno bardzo miło. Zaznaczam tylko, że uczę się tego wszystkiego, więc mogę nie być taka jeszcze w tym wszystkim biegła, w tym odpisywaniu, w tym tutaj zapoznaniu się wszystkim, tak? No to cóż, zapraszam w takim razie serdecznie bliźnięta na czytanie na maj 2021.
Bliźnięta. Oczywiście mówimy o bliźniętach, które też mają tutaj ascendent, bądź oczywiście każdego bliźnięta, który jest ascendent, ma w słońcu czy w księżycu. Zawsze może coś dla siebie wyciągniecie z tego czytania. Wiadomo, że nie jest to dla wszystkich, ponieważ no tak się nie da, bo każdy z nas mimo wszystko urodził się w innym dniu, o innej godzinie, ma inną numerologię, więc nie jesteśmy aż tak bardzo tacy sami, ale te energie oczywiście na pewno niektóre wspólne są. Bliźnięta, maj 2021, praca i finanse oraz związki. Myślę, że to są takie dwa najgłówniejsze tematy, które gdzieś nam towarzyszą. Bliźnięta, maj 2021, praca i finanse oraz związki partnerskie, relacje. Poprosimy karty, pokażcie, co dla bliźniąt, dla osób z znaku bliźniąt w maju 2021. Z najwyższą intencją dla Was. Dobrze. Bliźnięta, praca i finanse w maju 2021. Praca i finanse. Początek maja. Środek maja. Końcówka maja. I rada. Jaka jest rada dla bliźniąt dotycząca pracy, finansów na maj? Związki, relacje partnerskie dla bliźniąt. Związki, relacje partnerskie dla bliźniąt w maju 2021. Początek miesiąca. Środek miesiąca. I końcówka miesiąca. I jaka jest rada dla związków partnerskich, relacji? O! Kochane bliźnięta, na dnie talii 10 pucharów. Ogólna energia taka naprawdę szczęścia rodzinnego, emocjonalnego, takiego bym powiedziała, więc bardzo, bardzo fajne takie tło energii dla nas. Mogę tak powiedzieć, że dla nas, bo jestem tym bliźniakiem. Otóż tak, drogie bliźnięta, jeśli chodzi o pracę i finanse, no to oczywiście taki trochę zastój bym powiedziała, tak? Czwórka mieczy mówi o tym, że To jest taki trochę zastój, nic się nie zmienia. To jest takie ozdrowienie, bo to jest karta, która mówi o relaksie, tak jak tu widać na załączonym obrazku zresztą, tak? To są bardzo często wyjazdy do sanatorium, odpoczynek i tak dalej. No, co by miało tutaj znaczenie, jeśli chodzi o pracę, ponieważ początek maja, bo ta karta to wskazuje, to jest majówka, więc równie dobrze może to być relaks związany z wolnym dniem od pracy. Ale to też jednocześnie mówi o tym, że ta praca jest po prostu nic się nie zmienia na początku, tak? Tego miesiąca w tej pracy. Dla niektórych bliźniąt może tak być, że ta połowa maja i końcówka tego maja mogą przynieść jakieś zmiany rzeczywiście, ponieważ tutaj w środku maja możemy czuć takie troszeczkę niezadowolenie, takie trochę rozczarowanie, takie bardziej emocjonalne oczywiście, natomiast coś nam może tutaj nie pasować. Będziemy chcieli coś jak gdyby tutaj zmienić, tak? Ponieważ na koniec maja mamy pazia mieczy. No paź mieczy bardzo często nam mówi o tym, że no jest to taka szaleńcza jakaś energia młoda, więc mogą być to jakieś pomysły, mogą być to jakieś małe tam konflikty, coś ktoś powiedział nie tak w tej pracy i gdzieś tam ten maj może być taki nieciekawy, tak? Natomiast myślę, że większość z tego to jest tak naprawdę w naszej głowie, ponieważ tu najgorszą w cudzysłowie kartą jest właśnie ta ósemka kielichów. No to bardziej nam tutaj mówi o tym, że my emocjonalnie gdzieś za bardzo coś po prostu przeżywamy, coś za bardzo jesteśmy czymś rozżaleni. Więc może tak być, że w tej pracy nic się za bardzo nie zmieni, tak? Że gdzieś tam będziemy chcieli, mieli taki zamiar tą pracę zmienić i jakiś taki pomysł będziemy mieli na to, żeby coś tutaj stworzyć, coś nam wpadnie do głowy i tak może też być, tak? Bądź po prostu jakieś takie gorsze momenty w tej pracy. Jeśli chodzi o finanse, no to tutaj też jak gdyby takich dużych zmian nie widzę, tak? Właśnie, tak? Po prostu ani do przodu, ani do tyłu tutaj, więc gdzieś tam się to będzie ciągnęło, także ten maj taki będzie w tych finansach i w pracy taki nijaki, bo tak naprawdę zrobiło się ciepło, wrócimy z tej majówki i może tak być, że nie będzie nam się chciało czegoś robić, bądź to, co robiliśmy do tej pory, uznamy za coś, co nam nie przynosi tego, czego oczekiwaliśmy, że może byśmy chcieli coś zmienić. Natomiast Myślę, że powinniśmy to jakoś po prostu przetrzymać. Zobaczymy, jakie będą karty na czerwiec, ale oczywiście, że to nie jest tak, że karty tak pokazują i my tak musimy robić, bo jeżeli ktoś ma jakieś nowe możliwości przed sobą, to jak najbardziej powinien z nich korzystać, bo ostatnią kartą na koniec maja jest właśnie Paź Mieczy, który mimo wszystko może właśnie mówić o nowych jakichś takich pomysłach, tak, że gdzieś tam coś w głowie zaświta. To jest osoba bardzo chłonna wiedzy, intelektu, więc jak najbardziej, jeśli coś wpadnie jakiemuś bliźniakowi do głowy, albo coś się pojawi na horyzoncie, a to, co było wcześniej, nie sprawiało nam jakiejś większej tutaj przyjemności, to oczywiście uważam, że trzeba z tego korzystać, bo jedyną stałą w życiu jest właśnie zmiana. Więc zawsze coś się zmienia, więc to nie jest nic złego. Rada, jeśli chodzi o pracę i finanse, jest po prostu, żeby bawić się, tak? Żeby no, odczuwać takie współistnienie w tym społeczeństwie zawodowym, tak? Gdzieś tam wśród współpracowników, pracowników, szefostwa, ale też i znajomych, tak? Żeby po prostu no, nie zamartwiać się tak bardzo, tak? Żeby jak gdyby te emocje znaleźć w innym miejscu, czyli niech ta majówka nas troszeczkę tak obudzi emocjonalnie, trochę do takiego właśnie świętowania, do takiej zabawy, a wtedy może ujrzymy zupełnie coś innego, jeżeli dostarczymy takich pozytywnych emocji sobie. Natomiast no mówię, zawodowo tutaj, tak jak powiedziałam, może tak być, że będą na koniec miesiąca jakieś pomysły i ta zmiana będzie chciała tutaj nam się wepchnąć naprzód. Natomiast jeśli nie, to po prostu jakieś takie małe znudzenie i takie rozczarowanie, ale to też może być po powrocie z tej majówki i jakieś takie niezadowolenie. Natomiast nic złego tutaj się nie będzie takiego działo. Może jakieś wydatki większe też gdzieś tam w tej majówce, no ale to wiadomo, że to też jest majówka, więc osoby, które gdzieś może będą chciały wyjechać bądź spędzić ze znajomymi czas, to też są zawsze koszty, bo to też zawsze coś tam trzeba kupić, gdzieś tam podjechać, więc to tylko tyle. Natomiast żadnych takich strat finansowych ani innych takich rzeczy ja nie widzę tutaj, tak? Także nie będziemy miały tak źle, bliźnięta. <laughs> Jeśli chodzi o związki i relacje partnerskie, małżeńskie, jakikolwiek relacjach jesteście, no to takie troszeczkę powiem tak. Na początku to też miały chyba baranki, pamiętam chyba, albo byki, już nie pamiętam. Takie trochę jak gdyby system obronny <laughs> nas się pojawi, czyli takie pilnowanie swojego zdania, swojej pozycji, nie, ja sobie nie pozwolę, tak? Albo coś tego typu w tych relacjach, czyli będziemy miały swoje zdanie i jak gdyby Będziemy chciały się, będziecie chciały się bliźnięta czuć po prostu wolne, tak? No też myślę, że wpływa na to bardzo dużo właśnie ten okres wiosenny i ta majówka, to słońce, bo będziemy chciały gdzieś wyjść. Ósemka buław mówi tutaj w ogóle bardzo buławowo, tutaj jest bardzo dużo energii, że po prostu bliźnięta są zazwyczaj bardzo energiczne, tak? Więc one chcą po prostu wyjść, więc będziecie manifestować tutaj bardzo swoje potrzeby, takiego wyjścia do ludzi, do przyjaciół, do koleżanek, do kolegów, do działania, tak? I to tak jak gdyby szybko, szybko, bo tutaj w połowie miesiąca jest pokazane, że będziecie bardzo działać tutaj w tych związkach, tak? Więc dużo może być jakichś powrotów, jeśli jesteście w jakimś tam rozejściu, bądź w jakichś tam nieprzychylnych sytuacjach, bo takie też przecież mogą być, nie znam waszej sytuacji, każdego z was osobna. Mogą być powroty, mogą być jakieś wiadomości od osób, na które czekaliście, na które wiadomości czekaliście, tak? Natomiast koniec miesiąca pokazuje się przepięknie, jest to moja ulubiona karta. To są dwa puchary i o tyle, o ile bardzo tarociści tutaj różnie się wypowiadają i w książkach też jest to różnie opisane, jeśli chodzi o kartę kochanków z Wielkich Arkan, a dwójkę pucharów, tak dla mnie właśnie w dwójka pucharów to jest chyba to, co jest najlepsze w tej odpowiedzi, jeśli chodzi o kartę miłości i uczucia, to dla mnie to są właśnie dwa puchary. Więc jakby nie było, jakie działania, jakaś energia, jakaś szybkość, jakieś coś na wariackich papierach, no a zresztą bliźnięta takie są, to na pewno koniec miesiąca będzie super, partnerski. Jeśli się nie widzieliście, to się spotkacie. Jeśli gdzieś mieliście wyjechać, to wyjedziecie i się spotkacie. Także same pozytywne rzeczy, jeśli chodzi o taką sferę tutaj związków. Natomiast jaka jest rada? Rada jest no, bardzo fajna dla osób, które może są w związkach na odległość, bądź dopiero coś tam zaczynają, no to iść w to, bo to jest rycerz buław, to jest ognisty, ognisty człowiek. Więc rada jest taka, żeby po prostu korzystać z tej energii, tak? Nie powiem tutaj, czy to będzie coś stałego, czy nie, bo to nie jest rozkład na teraz, ale jest to bardzo pozytywne na tu i teraz, tak? Energia, więc idźmy w to, poszalejmy trochę, w starych związkach niech się coś obudzi, w nowych związkach nawet nie trzeba tego budzić, bo to jest rozpalone i tak będzie. Także sielankowo, tak jak przystało na miesiąc maj, słuchajcie, <laughs> kochani bliźnięta, tak w uczuciach dla bliźniąt jest rewelacja. No w pracy może takie troszeczkę bardziej nijako, ale też wiem sama po sobie, że właśnie u mnie też jest tak trochę nijako. Ni w 5, ni w 10, więc też staram się Ten czas zamiast martwić się, spędzać właśnie w fajnej atmosferze ze znajomymi, porozmawiać o czymkolwiek innym i tego też Wam życzę. To się potem jakoś gdzieś wyklaruje. Czasami jest tak, że z kimś porozmawiamy, z jedną, z drugą osobą i później się okazuje, że wow, jakąś propozycję dostałem albo jakieś możliwości, albo coś mi wpadło do głowy i coś zacznę jednak robić innego w tej pracy. Albo coś się nagle pojawi, jakiś telefon. Także nie martwcie się o pracę, bo to też jest rozkład dla mnie. Nie martwcie się absolutnie o związki, to są piękne karty. Oczywiście my zdanie zawsze musimy mieć, bo bliźniak jest tutaj taki, że on wie najlepiej w większości przypadków. <laughs> Ale ogólną energetykę mamy przewspaniałą, więc bliźnięta, bardzo było miło Was poznać. Tym bardziej jesteście mi bliskie. Z tego względu, jak wspomniałam, że też jestem tym bliźniakiem, więc zapraszam wszystkich do subskrypcji, do tych lajków, ale przede wszystkim do komentarzy, jak to z Wami rezonuje, bo wiadomo, że nie ze wszystkimi, tak, więc to, co jest dla Was, to bierzcie, to, co nie, to zostawcie, ale piszcie też do mnie, bo chciałabym Was wszystkich poznać, te osoby, które chcą ze mną tutaj współistnieć i tworzyć ten kanał. Jestem już wdzięczna wszystkim, nawet za wejście na ten kanał, jeśli ktoś wszedł nawet na chwilę. Jest to dla mnie nowość i wiem, że się nie zawiodę na Was. I dziękuję, że jesteście i że będziecie chcieli ze mną tutaj współtworzyć ten kanał. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Do zobaczenia oczywiście z czytaniem na następny miesiąc, ale jeszcze po drodze będą jakieś różne filmiki, to Wam gwarantuję, bo jeszcze mam runy, jeszcze mam wyrocznie runiczne, karty anielskie, więc tu też będę chciała zupełnie pod innym kątem dla Was takie filmiki tworzyć, więc zapraszam, obserwujcie mnie. Wszystkiego dobrego, bliźniaki!